Witamy Was, drodzy widzowie, na naszym kanale Antek i Ninja i dzisiaj Wam przedstawimy gazetkę.
Dokładnie tak.
Dwunasty odcinek.
Dwunasty odcinek, piszę wam nawet kogo. Ninja Lodu Zejna, długi łuk plus karty. Karty mamy oczywiście tutaj, jest ich sześć, plus karta limitowana, ale to jest w gazetce już przyklejona. Więc tak, karty wam będziemy recenzjować później. Nie mogliśmy się powstrzymać, aby je otworzyć, więc już są otwarte. I teraz przedsta- recenzujemy wam kartę Kryształowy Król, Mroczny Władca, edycja limitowana. Moc ma
sto siedemnaście, za to atak ma sto dziewięć, szybkość ma sześćdziesiąt dwa, a i obrona sześćdziesiąt siedem.
szybkość sześćdziesiąt dwa i obrona sześćdziesiąt siedem. Świetnie, więc czekajcie i oglądajcie uważnie, bo tak, będziemy wam re- recenzjować zaraz Ludzika Zejna.
Do samego
Oczywiście jeszcze przed tym, fa- moim zdaniem fajnie się on komponuje, ten y, Kryształowy Król Mroczny Władca. Świetnie on wygląda, jak widzicie, ma cztery ręce i dwa y, kryształowe miecze, więc świetnie się to prezentuje.
tutaj fajne takie na takie
A zaraz wam zrecenzujemy oczywiście Zejna.
i oglądajcie, oglądajcie do końca, nigdy nie do połowy.
Oglądajcie do końca. Dokładnie tak.
Robimy recenzję Zejna.
Oczywiście, jak widzicie, już na pierwszy rzut oka wygląda świetnie i prezentuje się naprawdę świetnie. Łuk, jak widzicie, świetnie wygląda, ma lodową strzałę, złotą, o kolorze złotym, ale to jest strzała lodowa. I on ma takie jakby dziwne, jak widzicie, haki takie na tym łuku, co jest świetne, fajnie wymyślone.
Tak, takie. Tak. Faj.
Uchwyt, zwróćcie uwagę na uchwyt, jest bardzo fajny.
Tak, tak.
No i zaraz wam będziemy na, dalej nagryw- recenzjować, jak wygląda bez swoich, oczywiście, swojego wdzianka.
Tak, swojego ubioru.
Ale jeszcze zanim to zrobimy, pokażemy wam tył. Tył na razie wygląda jak wygląda, bo po prostu są miecze z tyłu i nic nie widać, ale dokładnie zasłania, więc zaraz wam pokażemy, jak się to prezentuje bez jego wdzianka.
Wy... Tak, i to zasłania. Tak prezentuje się Zejn bez swojego wdzianka.
Dokładnie tak. Jak widzicie, zwróćcie uwagę, on ma też dwie buźki. Ma o kolorze szarym, no bo to jest przecież yy, robot, tak?
Tak.
I zwróćcie uwagę, tutaj jest bardzo wściekły, jak widzicie na jego twarz, tak? Antoś jest wściekły?
Tak, jest wściekły.
Jest bardzo zdenerwowany.
Taki widać, że minka charakterystyczna jest taka wściekła.
Dokładnie, zwróćcie, dokładnie, zwróćcie uwagę teraz na jego ubranie. Ma takie fajne,
Ubranie jest tako jasno-niebieskie, białe.
jak widzicie, on ma tutaj tak jakby literę Y, Y. Jak widzicie, ma kreskę jedną tak na krzyż i drugą ma tak. Normalnie jakby litera Y. Świetnie to wygląda, fajnie to wygląda, ma biało-niebieskie takie, świetnie to wygląda naprawdę.
Tak. O.
Widać, że lodowy jakiś, że ma moc lodu.
Tak, tak. Tutaj jeszcze ma taki złoty nadruk.
Dokładnie.
Czy uchwycicie?
Tak, ma złoty nadruk, jak widzimy, widzimy, ma złoty nadruk takiego, taki.
Czy... Tak.
Więc teraz będziemy wam recenzjować dalej, ale tył.
Y,
Oczywiście ma drugą buźkę, jak widzicie, to już jest jego standardowa buźka.
ma.
On raczej e, w każdym zestawie, jak jest e, e, robotem.
Tak.
On jest w każdym zestawie robotem, tak?
Tak.
Antosia e, ma szary, tam gdzie ma szarą głowę, to ma zazwyczaj taką buźkę.
Tak jest.
Ale tył, jak widzicie, ma takiego jakby smoka.
Takiego jakby smoka lodu.
Tak, to jest smok lodu najprawdopodobniej. Smok, jak widzicie, jest o kolorze jakim?
Y, takim złotym.
Złotym, dobrze. A, i ma jeszcze jakąś taką piłkę, kulkę, takie koło ma w tych rogach swoich.
Tak. No.
I jeszcze ma dookoła oblodzone, tak? Świetnie to wygląda.
Tak, jakby to było takie rogi lodowe, tak.
Dokładnie. Dobra, ale nie przedłużając, yy, pokaż, recenzujemy wam teraz oczywiście komiks, tak? I jeszcze te karty, które yy, właśnie nie da, yy, z, pokażemy wam właśnie w tym odcinku.
Tak, karty. Tak.
Jak widzicie, takie karty nam się udało dostać. Oczywiście jest również jedna błyszcząca, jest to Sensei Wu, ma moc siedemdziesiąt jeden, atak ma osiemdziesiąt trzy, a y, szybkość ma pięćdziesiąt, a obronę ma trzydzieści dziewięć. Całkiem dobra karta, piszę wam mistrz w akcji. I tutaj macie jeszcze kartę y, drużyna rycerzy szkieletów, wojownik i strażnik, tak? Y, macie moc trzydzieści pięć, atak pięćdziesiąt siedem, prędkość sześćdziesiąt dwa i obrona siedemdziesiąt sześć.
E, też obrona. Tak.
Tu nam się trafiła też
E, karta z napisem.
dokładnie tak, tutaj też. I tu jest Raju z jakimś listem.
Tak.
Tu jest Nia, całkiem też niezła moc sześćdziesiąt dwa, atak y, trzydzieści dwa, szybkość trzydzieści sześć i oczywiście obrona siedemdziesiąt jeden.
Tak. trzydzieści dwa.
Bardzo dobra obrona. No i następna karta to jest robot Dobrej Cesarzowej, ale nie będziemy wam jej recenzjować, bo to jest z napisem do gry. To są karty te z napisami, to macie karty do gry.
A tutaj jest Lobo.
Lobo Lobo, dokładnie tak. Możecie ją kojarzyć z bajki. Dobrze, bierzemy się za gazetkę. Jak widzicie, gazetka sama w sobie świetnie wygląda na początku. Oczywiście tu już widzieliście tą stronę, więc nie będziemy wam przedłużać. Lecimy dalej. Tutaj wam pokazują, jakie możecie karty ewentualnie dostać, więc świetnie się to prezentuje.
Tak.
Lecimy dalej. Oczywiście jest też komiks, macie dwanaście stron.
Komik.
Tu się zaczyna początek. Macie również zadania, nie będziemy wam całego pokazywać oczywiście, bo to jest bez sensu. Tu wam zestaw pokazują, tak? Macie świetny zestaw i naprawdę fajnie się to prezentuje, ale my nie będziemy wam go recenzjować, bo go nie mamy.
Tak.
Jak go będziemy mieli, będziemy wam go recenzjować dokładnie.
Tu macie rys...
Tu macie zadania, jeszcze zadania są na początku, a tu macie rysunki, co dzieci narysowali.
Macie... Tak. Tutaj macie rysunki.
Tak, tutaj wam oferują gazetkę, jaką można sobie kupić. My jej nie mamy, więc nie będziemy wam recenzjować.
Tak.
Więc tak, tyły wyglądają tak. Jak słyszycie szczekanie, to jest nasz piesek, więc się proszę nie przejmować. Ogl- słuchajcie nas dalej i uważnie.
Tutaj macie Arina i Sorę.
Jak będziecie chcieli, to kiedyś wam możemy z naszym pieskiem zrobić też, pokażemy wam go na początku, jak będziecie chcieli.
Tak.
Jest bardzo słodka, nazywa się Suzy, więc jak będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli, czy nie.
Tak.
Jak nie będziecie chcieli, to nie pokażemy. Jak będziecie chcieli, to wam pokażemy na początku. Ma, jest bardzo słodka, jak już wspominałem.
Dobrze. Przejdź, przejdźmy do tematu.
Ale przejdźmy do tematu, dokładnie tak.
Tutaj macie Sorę i Arina. Ładnie to wygląda, bo tutaj też jest Sora, taka główka.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I tutaj jest Arin, tak? Też taka głowa. I tutaj macie napisane Młodzi Ninja, Arin, Sora. I macie tu przyjaciele smoków, tak? Więc sam plakat się w sobie tak prezentuje, więc świetnie.
Arin ze swoim długim hakiem tutaj.
Oczywiście, dokładnie tak. I pokażemy wam jeszcze
Em, następną stronę plakatu.
następną stronę plakatu. Jest tu kto, Antoś?
Jay tutaj.
Dokładnie tak, to jest Jay. Macie nawet napisane na zielono Jay, a powinno być na niebiesko, prawda, Antoś? <laughs> Żartuję, oczywiście świetnie to wygląda.
Tak.
I tak, tu jest smok, którego nie mamy, a chcielibyśmy mieć na przykład. Świetnie on wygląda, fajnie się on prezentuje.
Tu są, tu są fajne takie napisy.
I to jest chyba smok o imieniu Sora, o ile się nie mylę.
O, nie wiem, chyba Giro.
Ale nie jest... Albo Giro, no. No, ale nie jesteśmy pewni, więc nie będziemy wam nic mówić.
Tak, nie będziemy zgadywać.
Dokładnie, więc dawajcie suby, łapki w górę, piszcie komentarze, piszcie o komentarze, czy, komentarze, czy chcecie mieć, yy, yy, zobaczyć naszego pieska Suzy.
Pieska.
Jest to dokładnie tak shortsa, albo filmik nagramy od razu i będzie to świetnie się prezentować.
To możemy zrobić wtedy shortsa z tego. Tak.
Yy, wraz z naszą Suzy oczywiście, więc dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, jak wam się nie podoba, łapki w dół i piszcie komentarze, dobra? Dobra, dziękujemy za uwagę, do widzenia, pa!
Do zobaczenia.